Witam Was wszystkich na pierwszym fleszu z boisk FIFA Ultimate Team, gdzie toczymy rywalizację w naszej lidze. Nasza kamera była na kilku spotkaniach w pierwszych dwóch kolejkach, więc zobaczmy, jak nasi zawodnicy sobie radzili w pierwszych etapach gry. Zatem przejdźmy do filmiku.
No i jesteśmy na pierwszym meczu. Dick City podejmowało FC Sicarios i tutaj już mamy pierwszą bramkę. Kingsley Coman strzela gola po dobitce. Tutaj bezradny Thibaut Courtois w 28 minucie tego spotkania. Także drużyna Dix świetnie rozpoczęła to spotkanie od szybko strzelonej, w miarę szybko strzelonej bramki. Chwilę później mamy odpowiedź zawodników Sicarios. Świetne wyłożenie, 34 minuta, czy tam 35. Bodajże Antony Martial, nie, Marcus Rashford na pustą bramkę pewnie trafia, pokonuje Ter Stegena i 42 minuta. Tutaj świetnie Ousmane Dembele do Federico Valverde, który pewnie ładuje piłkę w siatce i ustala wynik tego spotkania. Kolejne spotkanie FC Bucówka versus FC Shadows. Bucówka w pomarańczowych strojach, Shadows w białych. Tutaj świetna sytuacja dla Bucówki, ale opanowana sytuacja przez bramkarza. Jak możemy zauważyć, od początku to Bucówka była zespołem, który stwarzał zagrożenie. Pierwsza sytuacja drużyny FC Shadows, 22 minuta i minimalnie chybione, minimalnie nad bramką. Kolejna sytuacja dla FC Shadows. Tutaj piękny dribbling Insigne, strzał i poprzeczka! Było bardzo blisko na objęcie prowadzenia dla FC Shadows, ale ostatecznie piłka w rękach Bucówki. Tutaj jeszcze na koniec pierwszej połowy akcja Bucówki. No tu świetna kontra, świetna szansa na zdobycie i perfekcyjne <laughs> wyjście bramkarza, chociaż nie wiem, co on tutaj zrobił. Tak zamarkował, że chyba sam był w szoku. To, co się tutaj wydarzyło. No i Bucówka, 89 minuta, 90 minuta, Malen, 1-0. I szybkie wznowienie, Insigne, no cóż za rajd, no posłuchajmy nawet reakcji samego zawodnika.
Nie! Nie!
Nie! Ta gra jest taka zjebana! Nie! Jaka ta gra jest pierdolona! To jest niemożliwe! Czemu? Jak on to ustał? Jak on to wszystkie...
Szybka odpowiedź, mamy 1-1 i takim wynikiem zakończyło się to spotkanie. Bucówka 1-1 FC Shadows. Następnie znowu przenosimy się do Dix City, gdzie Dix City spotkał się z Choco Ekambi FC. To właśnie drużyna przyjezdnych. Choco Ekambi świetnie rozpoczęła to spotkanie. Ben Yedder pokonuje bezradnego Ter Stegena i mamy 1-0 dla zawodników Choco Ekambi. 60. minuta, tutaj wypuszczenie, Antony Martial i przepiękny lob, już mamy 2-0. Wydaje się, że to chyba już jest po meczu, no zostało 30 minut gdzieś do końca, wynik 2-0. Choco Ekambi pewnie zmierza po pierwsze zwycięstwo, po drugie zwycięstwo. I tutaj 68. minuta, Kingsley Coman i Ben Yedder z Dix City pewnie pokonuje Hugo Llorisa, przenosząc za nim piłkę. Także jeszcze mamy emocje, jest gol kontaktowy, jeszcze może coś się tu wydarzyć. I 84 minuta, ponownie Kingsley Coman, Pogba w obrońce i z prawej, z lewej się nie udało, z prawej się nie udało, z lewej się udało. I mamy 2-2 i takim oto wynikiem kończy się to spotkanie. Kolejny remis. 2-2, Pogba tutaj uratował Dixie. No i ostatni mecz, gdzie nasza kamera była, to jest mecz pomiędzy Los Culvion versus Sicarios. Tutaj pierwsza bramka dla Los Culvion. Paul Pogba, świetny dribbling, świetnie tutaj zmylił zawodnika. No i otwarta droga do bramki. To jeszcze bramkarz troszkę przysłonięty i mamy 1-0. Kolejna bramka dla Los Culvion, rzut karny Bruno Penaldes, przepraszam, Bruno Fernandes. I mamy 2-0. Tutaj po raz kolejny Bruno Fernandes, Bruno Fernandes, <laughs> ależ tutaj balans, ależ tutaj zwód i mamy 3-0. Także już tutaj otwarcie można powiedzieć, że tu jest po meczu, tutaj raczej się chyba nic nie wydarzy. Perfekcyjnie tutaj się zabawił z obrońcami, no całkowita bezradność drużyny Sicarios. No i ostatnia bramka, Karim Benzema po świetnym dośrodkowaniu Paula Pogby. Cudowne nożyce, no. Bramkarz no, mógł tylko popatrzeć się, jak ta piłka sobie wpada do bramki. Zobaczmy jeszcze raz, przepiękna akcja.